Daria, jakie emocje Ci towarzyszyły podczas występu w programie Cudowne Lata?
Dobry wieczór, witamy serdecznie.
Em, Niesamowite. Ja w ogóle przyznam, że ten skład był fenomenalny.
Trio.
E, Wiesz, czułam się trochę starstruck e, z, wiele powo- z wielu powodów E, i uważam, że ten team, który mieliśmy dzisiaj, był mega ciekawy.
I Aga dała się skusić do zdjęcia.
Naprawdę. No i też
No proszę, jak to sobie załatwiłaś. Aga, wracaj do mnie, proszę bardzo.
no, y, taki niespodziewany, bym powiedziała.
Jestem zazdrosny, chodź tutaj.
Wiesz, co było jeszcze niespodziewane w moim odczuciu?
Mocne trio serialu M
Domyślam się.
Tak, ponieważ ja wiem, że dziennikarz powinien być przede wszystkim obiektywny, ale ja uważam, że ty nie zasłużyłaś na ostatnie miejsce w tych preselekcjach.
jak Miłość. Kolejna historia oczywiście na antenie telewizyjnej dwójki.
I bardzo dużo osób tak sądzi, bo widziałam komentarze. Jak ty się poczułaś, gdy zobaczyłaś, że twój utwór pojawił się na samym dole lis- listy?
Jest mi, po pierwsze, bardzo Ci dziękuję, bo to też są odważne słowa i ja je tym bardziej bardzo doceniam. E, No, przyznam, że było mi bardzo przykro. Oczywiście, że tak. E, No właśnie, to tak czasami wygląda, że nas tak nic nie dotyka. Oczywiście, że nas to bardzo dotyka. Szczególnie jeśli też w pewnych kwestiach tak życiowo czasem czujemy się, że może działamy sami, wiesz, i że nic nam nie sprzyja. I yy, więc tak, ten jeden wieczór był dla mnie bardzo ciężki, ale też tu muszę podkreślić wsparcie moich rodziców. Było i w ogóle moich przyjaciół, było fenomenalne. To było... Ja weszłam do garderoby i wszyscy na mnie patrzyli i wybuchli płaczem, część osób. I, i ja z nimi płakałam i to było takie, że ja nawet, y, wiesz co, można wygrać każdy konkurs, ale można przegrać życie. A mój tata, który przyjechał ze Śląska do Warszawy z moją mamą, który, o, który obudził się, żeby naprawiać mi jeszcze rzeczy w mieszkaniu, żebym miała dokładnie wszystko tak, jak e, bym chciała, to, to są takie momenty, których ja nie zapomnę, więc to jest niesamowite, nie?
I witamy serdecznie na czerwonym dywanie.
Jak czasami w trudnych czasach możemy zob- zobaczyć coś absolutnie pięknego w naszym życiu.
Dobry wieczór. Przedstawiciel serialu Ach, Zatoka Szpiegów robi to Ach, ponieważ ja już miałem okazję widzieć pierwszy odcinek.
Yy, I tak bym to podsumowała tutaj.
Ale jak myślisz, co tam poszło nie tak, że ta piosenka nie została doceniona przez widzów?
To Aga, musisz odpalić, musisz, co tam się dzieje. My zagadujemy, ale proszę spoglądać do naszych fotoreporterów, żeby zdjęcia wyszły przepiękne.
Hmm. Mam wrażenie, że wbrew pozorom, wiesz, ona, dosta- ona została e, doceniona przez widzów, bo bardzo szokowało mnie komentarze pod tytułem po, po raz pierwszy, myślę, że widziałaś komentarze, one były prawie że jednoznaczne, mówiąc, że super zaśpiewałam.
Paweł Ławrynowicz już w rękach fotoreporterów, a Zatoka Szpiegów na antenie Telewizji Polskiej.
I ja mówię, wow, to nigdy dotychczas nie
Pytają się, czy
Hej, tu
udało mi się
wchodzimy.
Mama, Paweł
Wchodzimy, witamy
y, tak jakby dostać takiej
Machała. Do
serdecznie.
prawie jednoznacznej opinii tylu ludzi, a jednak
rozpoczęcia konferencji pozostało dokładnie trzydzieści minut.
Chyba nie, ponieważ
e, wiek- największym problemem
Rano w tym czasie można
wszystko jest
był,
dwadzieścia razy
jasne.
e, były
obudzić dzieci,
Komisarz
wizuale.
zrobić dwa śniadania,
Alex
E, Pomyślałam sobie, no kurczę, ale kto myśli, że ja stoję z kamerą i ogrywam siebie i, i światła.
jedno z pani, pokłócić się troszeczkę, potem pogodzić, a na koniec zrobić na szybko strój na przedszkolne przedstawienie.
E, I wiem, że tak domyślam się, że wię- większość ludzi włożyło naprawdę największe starania, żeby ten mój występ po prostu przedstawić Mm, tak jak uważam, że cał, ja oraz cały team na to zasługiwaliśmy.
Wam, drodzy goście, nie polecam tego maratonu, tylko proponuję niespiesznym krokiem kierować się W stronę waszych miejsc, żeby nie było, że będę
A czy to jest dla ciebie jakaś taka na przykład lekcja życiowa? Bo wiesz, e, za pierwszym razem, kiedy próbowałaś swoich sił, byłaś druga.
Tak, to prawda. Wiesz co? Tak i nie. To znaczy ja wbrew pozorom y, uczę się tego, że w życiu trzeba polaryzować to, kim jesteś. Że to może być szokujące. Y, jeśli powiesz na przykład komuś, że nie lubisz czekolady, to część ludzi się na ciebie wkurzy. Ale na przykład jeśli powiesz, że lubisz brzoskwinie, to wszyscy, którzy uwielbiają te brzoskwinie, będą do ciebie lgnąć. I ja jednak y, jestem za tym, y, żeby po prostu te lekcje wyciągać y, jako, jako to, o czym są. W Wielkiej Brytanii mówi się, że don't judge a fish by its ability to climb a tree. A więc nie, nie możesz oceniać właśnie ryby po umiejętności wspinania się po drzewach. I myślę, że szczególnie artystycznie każdy z nas jest zupełnie inny.
Ekipa serialu Komisarz Alex na naszej ściance, no i oczywiście tytułowy Alex również.
Sam konkurs artystyczny zawsze będzie do pewnego stopnia kontrowersyjny. Um, I mimo wszystko mi jest z tym okej.
Rozwiązuje zagadki, ale również potrafi pozować przed fotoreporterami na ściance, na naszym czerwonym dywanie.
Szczególnie właśnie e, widząc te komentarze, wiesz, przyznam też w tym ciężkim momencie, kiedy zeszłam z sociali na tydzień, e, wyjechałam wtedy akurat do Niemiec zrobić piosenki, żeby się też, wiesz, od tego tak odbić i żeby pracować, bo to jest jednak moją pracą.
E, czekamy, aż rozwikła kolejne zagadki w nowym sezonie serialu Komisarz Alex. A to ładnie powiedziane, doceniam, doceniam.
E, ale właśnie te komentarze i te filmiki dały mi otuchy i jestem za nie bardzo po prostu tak, tak szczerze po ludzku wdzięczna.
Justyna Steczkowska, naszą reprezentantką. Co uważasz o utworze Gaja i które miejsce typujesz?
Ja myślę, że jest szansa, biorąc też pod uwagę komentarze, że Justyna będzie w top five.
Agata Solarska i Paulina Drażba na naszej ściance i na naszym czerwonym dywanie.
Um, uważam też, że do pewnego stopnia Eurowizja jest konkursem politycznym i wydaje mi się, że brakuje Polsce wygranej już w ogóle od dłuższego czasu.
Coraz więcej różu na naszej ściance się robi.
I, bo jednak no, jest coś takiego, że no, domyślam się, że nie zawsze my możemy wygrać, nie zawsze też powinniśmy przegrywać. I, i ja widzę jakiś takie w ogóle nowy taki movement w ogóle w Europie w stosunku do Polski i, i wierzę na to, że, że ta piosenka będzie doceniona i dokładnie tylko tego Justynie życzę.
A ty będziesz jeszcze próbowała swoich sił w preselekcjach?
W Polsce? Wiesz co, na ten moment myślę, że nigdy już nie spróbuję, ale z drugiej strony zobacz, Justyna kiedyś pojechała, wtedy się nie udało, trzydzieści lat później jedzie, jedzie, jedzie dalej, tak? Więc ja myślę, że to y, show biznes to wiesz, ma swoje ups and downs i jakby ja też jestem na to gotowa, ja, ja też jestem twardą babką, przyznam. Y, I, i wiesz, no u mnie zawsze będzie we mnie muzyka i ona zawsze istnieje, ja się absolutnie w życiu nie poddam. Jak ja przestanę robić muzykę, to znaczy, że jestem ciężko chora i mam nadzieję, że tak nigdy nie będzie.
A jakiś artysta pisał do ciebie e, z, z świata takiego medialnego?
Tak, no właśnie pisała Justyna Steczkowska, pisał też jej syn, co w ogóle jest po prostu przesłodkie, w ogóle bardzo doceniam y, takie, wiesz, wsparcie. No było, powiem ci szczerze, bo nawet było właśnie parę dziennikarzy. Też przyznam, y, osób, które ja nawet nie zdawałam sobie sprawy, że byli, byliby tak, y, wiesz, przychylni w stosunku do mnie.
Ale też przyznam się, że zauważyłam też, kogo nie było, nie?
Na naszej ściance robi się dumnie kolejka z każdej strony.
Że, że byli czasami jacyś tacy bliscy znajomi, o których myślałam, że odnieśliby się do tego chociaż komentarzem i mówię, o wow, to, to widzę, że wiesz, tak nie wiedziałabym, kto mi dobrze życzy chyba.
Państwo, którzy są pod sceną. Mamy niespodziankę absolutnie, dlatego wspomniałem o tym, że z każdej strony wychodzą gwiazdy. Zapraszamy bardzo serdecznie we własnej osobie. I znów błękit, i znów błękit na naszym czerwonym
A może ktoś nie oglądał też, no to też różnie bywa.
Sporo ostatnio emocji też wzbudził odwołany koncert Pitbulla.
dywanie i na naszej ściance.
Co ty myślisz o tym?
Nie wiem, czy Aga tak masz, ale to są takie głosy, które uwielbiamy słuchać i dzisiaj głos Pauliny usłyszymy jeszcze dzisiejszego wieczoru.
Wow, y, nie wiedziałam, że był odwołany, ale to mega szkoda. Y, wiesz, no też, no właśnie, my jako Polacy mamy też swoje gusta. Y, nie wiem też z jakiego powodu y, było odwołanie, natomiast no, y, umówmy się, no u nas każdy kraj ma swoją specyfikę tego, czego słucha.
Otóż to, otóż to.
Y, no i naturalnie y, my mamy oczywiście naszą polską Sanah, która jest absolutnym fenomenem.
Mieliśmy już reprezentantów wielu seriali telewizji polskiej.
Y, Dawid Podsiadło. Długo za nimi tak naprawdę, to nie ma porównywalnych artystów, jeśli chodzi o ilość sprzedaży biletów.
Był i Komisarz Alex, i nowy serial Pan Mama, M jak Miłość, Barwy Szczęścia, ale nie mieliśmy jeszcze reprezentantów serialu, serialu Klan na przykład.
I, i to jest właśnie ciekawe, jak, jak nie, nie, może nie wszystkich artystów my tutaj w Polsce możemy dostać na miejscu. Ja byłam też zła, jak Adele nie grała w Polsce, no ale pojechałam do tego Monachium, żeby ją zobaczyć, więc no czasami tak trzeba.
I już widzimy kątem oka, chyba gotowa, żeby zawitać na czerwony dywan. Witamy serdecznie, dobry wieczór, Izabela Trojanowska.
Znaczy dwudziestego trzeciego czerwca bodajże w Krakowie pierwszy koncert się odbędzie.
Jest ich więcej, jest ich więcej.
Miał być też drugi, ale okazało się, że z przyczyn logistycznych, y, niestety jednak go nie będzie.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Tak, tak.
No to wiecie, no logistyka, z tym nie wygrasz. Ja uważam, że bardzo doceniam też, jeśli organizatorzy są szczerzy, wiesz, z widownią.
Aldona Orman również witamy bardzo serdecznie na naszym czerwonym dywanie.
Też przyznam, że w showbiznesie jest dużo takich sytuacji, gdzie te kontrakty, ludzie się z nich nie wywiązują, więc ja bardzo doceniam to właśnie, kiedy artysta czy organizator mówi no, z wyprzedzeniem, że przepraszamy, ale to się nie odbędzie.
A miałaś takie sytuacje?
No miałam. <laughs> No miałam, miałam. Wiesz, z racji prawnych na ten moment nie będę, wiesz, poruszać faktów, bo, bo też wiem, czym to się je, natomiast no, powiem tak, no był jakiś czas temu taki w internecie duzi polscy artyści odnieśli się do organizatora, no i ja też jakbym mogła, to bym się do tego odnosiła.
To jest klan, więc powinni też mieć razem zdjęcia, tak jak sugerują nasi fotoreporterzy. I Aldona Orman, wspomniana przed sekundą, również na czerwonym dywanie. Witamy bardzo serdecznie.
Tak to bywa.
No dobrze. Tu postawmy kropkę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo i serdecznie dziękuję za też twoją opinię tutaj. Dzięki wielkie.